Yy, witam was serdecznie w takim małym, <clears throat> szybkim filmiku, w którym chciałem wam pokazać, jak ustawić, tak jak jest w kampanii. No, gdzieś to mam, że przestał działać. Tak jak jest w kampanii o, do Warcrafta. E, tak jak jest e, w kampanii, że właśnie nie widać całego terenu, tylko jest taka jakby czarna powłoka. Chwila, tylko włączę moją mapę. Mapa już jest skończona, wystarczy tą czarno-, czarną powłokę dodać. E, jak chcecie, to link do pobrania mapy. E, mapa będzie na moim chomiku, e, do którego link jest w tam w dyskusji gdzieś, da, dam też w opisie. Trzeba ustawić tak: map description, options i tu to trzeba odznaczyć, to nie może być zaznaczone. W momencie, w którym to nie jest zaznaczone, zobaczcie. Pamiętajcie, że to jest odznaczone. Wyczuwam coś dziwnego, to tam, zap-, y, to tam ta scenka początkowa leci. Co się dzieje? A, y, nagrałem ten trzecią, ostatnią część y, poradnika. I na tym skończy się poradnik na tej mapie. Później będzie tylko jak przechodzę i spodziewajcie się jakiejś czego, czegoś ciekawego. Możliwe, że odcinek z tego wejdzie jeszcze dzisiaj. Tutaj, tutaj ja tam gadam, bo oni czytają, wy to widzieliście w dwóch poprzednich poradnikach. Widzicie? Nic nie ma, czyściutko. O, pięknie. Wszystko czyściutko. Nie ma nic. Super quit mission. No dobra, du-, dłużej będę do was gadał sobie. Czy ta gra nawet musi się wysypywać? No. Ta gra się zawsze musi wysypać. To co? To do zobaczenia w kolejnych poradnikach do Warcrafta, World. Nie, już poradników nie będzie. Tylko zobaczycie może dzisiaj albo jutro jeszcze ostatni poradnik. Cześć.